Cześć wszystkim, w dzisiejszym materiale pokażemy Wam, jak przebiec na, ul na Ulumulu bosa na issavi na dwieście piątym levelu. Po zmianach na Utamuwicie. Może być to co po niektórych dla, po, co po niektórych problem. No, sytuacja może być różna, mogą być stworki powybijane. Także tutaj taka sytuacja, gdyby mobków nie były powybijane i gdyby był tutaj full resp, no to jak to przebiec, żeby było fajnie. Najlepiej byłoby sobie w opcjach tutaj włączyć według mnie tutaj arki, żeby to było widać tą osłonę. No i aktywujemy sobie F osiem. No i tak, czekamy sobie dwanaście sekund, czy tam trzynaście, aż jeden cooldown minie tutaj. Możemy sobie też timinga tu przywalić, jakbyśmy chcieli. I jak minie tylko cooldown, to lecimy. Uwaga, i startujemy. Tylko chyba stworki są powybijane. Od razu Stormcastę. No tutaj nawet gościu X P chyba już nam wybija. Ale w taki sposób to przelatujemy. Uwaga, kończy nam się ta ochrona. I teraz ją aktywujemy od nowa. I teraz nam to wystarczy. I cyk, i dolecieliśmy łatwo i przyjemnie. Nawet możemy Might Ringa sobie przywalić, jakby coś chciał. To tak dla bardziej bezpieczeństwa. I w taki oto sposób. I najlepiej byłoby sobie tutaj Magma Seta przywalić, Terra Amuleta, bo te mopki na górze biją z ognia, z ziemi i ze świętości też, ale ze świętości tutaj mało co mamy odporności, mało co chyba na to możemy się odpornić. Także myślę, że Magma Secik tutaj jest dobry, no i ten Terra Amulet można tu na ogień dać, ale na ogień już mamy dużo, więc tu chociaż to jedno na ziemię. No i w taki sposób możemy sobie dolecieć na Ulumulu. Wiadomo, niekiedy może być taka sytuacja, póki co udaje mi się tak przylecieć tutaj. Niekiedy mam tak, że ta druga tarcza, co ją aktywuję w połowie drogi, też mi się kończy i na Eksujewicie muszę przebiec, ale to już jest przy końcówce, więc to tutaj już po prostu wchodzę. No jak będziemy wychodzić z Ulumulu, no to też wam mogę nagrać, jak ktoś tak rozgrywa. Też taka sama sytuacja, wychodzimy tutaj, aktywujemy Utamuvitę, zaczekamy te trzynaście sekund, aż cooldown minie. Wychodzimy, biegniemy map klikiem, Stormcastę wiadomo, jakieś itemki timinga czy coś takiego. No i w połowie drogi, czy tam kiedy nam ta ochrona spadnie do zera, no to znowu aktywujemy, no i powinno nam się udać dobiec. Także tyle ode mnie. Zobaczymy sobie potem to w drodze powrotnej, jak będę, jak zrobię Ulumulu i jak tutaj będę, to pokażę wam, jak to się robi. Zawsze mi się udaje, nie miałem jeszcze tutaj dętki, także próbujcie takim sposobem. No inaczej się tego nie da przebiec na tym niskim poziomie. Na H P ku tego raczej nie ma co tutaj kombinować, możemy dostać hita, mam tylko tysiąc sto siedemdziesiąt H P, więc mógłbym dostać większego hita, więc jak zrobię Ulumulu, to zobaczymy, czy mi się uda wrócić, także no, różne mogą być sytuacje. Mobki mogą być powybijane, także próbujcie tutaj biegać. Jak coś, to Might Ringa możecie przywalić.
Tutaj mamy odporność na wszystkie żywioły, więc jak najbardziej fajnie. I zobaczymy, jak zrobimy Ulumulu, czy uda mi się przebiec. Także do później. Ok, jesteśmy już po Ulumulu. Niestety nie udało nam się zrobić, znowu miałem Nob Team. No niestety, ale to już mniejsza o to. Po wykonaniu Ulumulu aktywujemy sobie znowu Utamuvitę. Zakładamy E Q na ten, na ogień. Czekamy kilka sekund, aż się Utamuvita tutaj cooldown minie. I powinniśmy łatwo wrócić. No sytuacja może być zawsze taka, że ktoś tam może expić, no nie? Ale tu wychodzimy szybko map klikiem. Ktoś tam zalecał, jak mi sprzedał ten sposób, żebym jednak tutaj nie używał map klika. No i chyba się mogę wyłożyć tutaj. Ale chyba się uda dolecieć. O, padłem, niestety. Ach, no niestety tutaj Utamuvita nawet nie wytrzymała. No szkoda. No ale no ten sposób działa. Tutaj ja padłem tutaj w tym materiale, no ale no udaje się przebiec na takim etapie. To tak jak mówię, no tutaj trzeba szybko to robić. Także no. Także mimo tego, że ja tu padłem, to i tak próbujcie zrobić to tak jak ja. Zawsze mogliśmy wrócić na T P scrollu. Jak macie T P scrolla, no to zawsze T P scrollem możecie wrócić tym swoim nopcharkiem, ale jak nie macie, no to ten sposób działa, no. Także tyle ode mnie. Z, z Ulumulu do miasta.
Kuba Ziętarski. Set grasz teraz.
Niestety nie zdążyliśmy uciec pod schody, bo się wyłożyliśmy, dlatego teraz nagrywamy drugą część i pokażę wam, jak wrócić z Ulumulu do miasta. Czyli odpalamy sobie tutaj od razu Utamuvitę pod schodami. Zmieniamy sobie E Q na Magmaseta. Tutaj możemy założyć Taria amulet też, też jest ważny, bo tam z ziemi też biją. Ładujemy sobie mana, czekamy kilka sekund, aż ta Utamuvita się odnowi. Tu mamy jeszcze spela tutaj na zmniejszenie ataku potworków, żeby nas nie atakował tak mocno. Go sobie przelatujemy, lecimy szybko. Timinga też możemy tu przywalić. Jakby co. No i uwaga, Utamuvita nam się kończy. To możemy już aktywować nową i elo. Udało nam się dobiec w taki oto sposób. Czyli pod schodami aktywujemy Utamuvitę, czekamy kilka sekund, aż się spell cooldown odnowi, no i wyskakujemy do góry, lecimy sobie i w połowie drogi, jak się ta Utamuvita, ta tarcza już kończy, no to aktywujemy sobie nową, bo już nam się odrodziła. No i w międzyczasie możemy Exo i Core użyć na mobki, żeby nas trochę mniej atakowały. No i standardowo tutaj Terra Amulet, bo tutaj jeden potworek bije z, z ziemi. Tutaj nawet ten, te co są tutaj pod schodami, one biją z ziemi, a tak to tamte biją z ognia. No i też chyba ze świętości biją niektóre, ale tutaj no na ogień jak najbardziej, ten Terra Amulet na ziemię się też przyda, chociaż tutaj mamy minus dziesięć na ogień, no to można powiedzieć, że trochę niezbyt dobry pomysł, ale Myślę, że nawet jest ok. Jak coś, to można jeszcze, nie wiem, Dragon Necklace założyć, czy to tam innego chcecie na ogień, co tam macie na tych poziomach. Także taki dwieście pięć można łatwo wrócić w taki sposób, jak pokazałem. Także dzięki za ten materiał i do następnych materiałów. Pa, pa.